Siemanko, z tej strony wasz ulubiony Chińczyko-Japończyko PewDiePie. I dzisiaj jest specjalny film, ponieważ dzisiaj nie gramy w żadną grę. Słuchajcie, nabiliśmy dziesięć tysięcy subskrypcji. Co? Że co? Że, że już prawie piętnaście? Co? No, ale ja, stary, ja nie nagrałem jeszcze na dziesięć tysięcy widzów. Jak to piętnaście? Ty, nieaktualne dane? Czekaj chwilę. Czoklet, kanał czternaście tysięcy osiemset trzydzieści sześć. O kurde. piętnaście tysięcy na kanale! Jak? Słuchajcie, chciałbym bardzo, ale to bardzo, bardzo podziękować wam, bo to wy przyczyniliście się do tej liczby i no, no naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję, dziękuję, że mnie oglądacie, dziękuję, że mnie subskrybujecie, ale przede wszystkim chciałbym podziękować... What the fuck, co za gołąb! Gołąb chciał wlecieć mi do pokoju przez okno. Nieważne. Słuchajcie, naprawdę, no nie wiem, jak wam podziękować. Wiem, że w tym momencie brzmię jak typowy youtuber, który typowo dziękuję za subskrypcję. Ojej, gdyby nie wy, to nie wiem, co bym robił i w ogóle wiem, że to brzmi sztucznie, ale ja naprawdę, naprawdę, naprawdę jestem wdzięczny. I chciałbym tutaj w tym momencie podziękować jednej osobie, bez której ten kanał by w ogóle nie istniał. I prawdopodobnie większość z was wie, co to za osoba. Jacek, stary, dziękuję. Bardzo dobrze wiesz, co zrobiłeś, ile zrobiłeś i no chyba nie muszę nic więcej dodawać. W tym momencie naprawdę wielkie podziękowania dla Zio, który kopnął mnie w dupę, żeby w końcu wziąć się do roboty. No i jesteśmy. I słuchajcie, na dziesięć tysięcy subskrypcji miałem zrobić Draw My Life, ale nie uda mi się tego zrobić, znaczy na pewno zrobię, na pewno zrobię i wrzucę to na kanał bez żadnej jakiejś specjalnej okazji, no bo obiecałem wam, obiecałem wam, to zrobię, tylko słuchajcie, to wymaga dużo, dużo więcej pracy niż początkowo myślałem, ponieważ muszę sobie wyciągnąć jakoś tam najlepsze sytuacje z życiorysu, jakoś to przedstawić w formie rysunku, jakoś to złożyć. Wiecie, żeby to było ciekawe. I to wymaga dużo więcej roboty niż początkowo myślałem, a nie chcę, żebyście czekali, no bo słuchajcie, miało być na dziesięć tysięcy, a już jest piętnaście i nic nie ma.
Dlatego pomyślałem o planie B. Chciałbym zrobić Q and A. Ktoś nawet na grupce wczoraj zaproponował, zapytał się, czy będę robił Q and A. Otóż będzie Q and A. To będzie Q and A takie z okazji tych dziesięciu tysięcy widzów, troszeczkę spóźnione. I mam dla was w tym momencie ogromną prośbę, słuchajcie, dajcie z siebie wszystko. Macie całe pole komentarzy przeznaczone dla was. Pytajcie się o wszystko, może być śmiesznie, może być nieśmiesznie, może być poważnie. Naprawdę, zaspamcie mnie pytaniami, to zrobię jak najdłuższe Q and A i jak najciekawsze, jak tylko jest to możliwe. Dlatego mam dla was ogromną prośbę, piszcie pytania pod spodem, pod tym filmem i pojutrze, albo nie wiem, jak najszybciej postaram się zrobić to Q and A, zależy ile będzie pytań. No i to chyba byłoby tyle, jeszcze raz dziękuję. Mam nadzieję, że taka forma vlogowo coś tam wam się podoba. No, jeszcze małe ogłoszenie, jutro postaram się wrzucić mod w minutę, więc nie martwcie się, Minecraft będzie, no właśnie. Ten film jest strasznie nieogarnięty, ale pozwólcie, że wypiję sobie kawkę. O właśnie, zawsze chciałem to zrobić, zawsze chciałem się pożegnać na vlogu w formie tomski, więc uwaga, Czoklet out!